Benedykt szesnasty. Jezus z Nazaretu. Tom pierwszy. Mateusz i Łukasz opowiadają o trzech pokusach Jezusa, w których znajduje odbicie walka wewnętrzna o jego zadanie. Równocześnie jednak pojawia się pytanie, o co w ogóle chodzi w życiu człowieka. Widoczne staje się tutaj, że najgłębszym rdzeniem wszelkich pokus jest odrzucenie Boga, który, obok tego wszystkiego, co w naszym życiu ukazuje się jako pierwszoplanowe, jawi się jako coś drugorzędnego, a nawet niepotrzebnego i przeszkadzającego. Tworzenie ładu w świecie samemu, bez Boga, na fundamencie własnych przesłanek i zasad, uznawanie za jedyną rzeczywistość spraw politycznych i materialnych i odrzucenie Boga jako iluzji. Oto pokusa, która nam zagraża w różnych odmianach. Do istoty pokusy należy jej aspekt moralny. Nie ciągnie nas ona bezpośrednio do złego. To byłoby zbyt proste. Pokusa stwarza wrażenie ukazywania czegoś lepszego. Porzucić wreszcie iluzję i zabrać się z całą energią do ulepszania świata. Przystępuje do tego pod pretekstem autentycznego realizmu. Realne jest to, co namacalne. Władza i chleb. Natomiast rzeczy Boże ukazują się jako nierzeczywiste, jako świat drugoplanowy, niepotrzebny właściwie. Problemem jest tu Bóg. Czy jest kimś rzeczywiście istniejącym, samą rzeczywistością, czy też nią nie jest? Czy jest jedynym dobrem, czy może sami musimy znajdywać dobro? Pytanie o Boga jest pytaniem podstawowym, stawiającym nas na rozdrożu ludzkiej egzystencji. Co Zbawca świata musi czynić lub czego nie czynić? Oto pytanie zawarte w pokusach Jezusa. U Mateusza i Łukasza trzy pokusy są identyczne, odmienna jest tylko ich kolejność. Będziemy się tu trzymać kolejności podanej przez Mateusza, gdyż opowiada ona o wzrastającej sile kuszenia. A gdy Jezus przepościł czterdzieści dni i czterdzieści nocy, poczuł w końcu głód. Mateusz cztery dwa. W czasach Jezusa liczba czterdzieści była już dla Izraela pełna treści symbolicznych. Po pierwsze, przypomina nam o czterdziestu latach wędrówki Izraela przez pustynię, które były zarówno czasem kuszenia go, jak też czasem szczególnej bliskości Boga.
Przywodzi nam też na myśl czterdzieści dni, które Mojżesz spędził na górze Synaj, zanim otrzymał słowo Boga, święte tablice przymierza. Może też być aluzją do rabinackiego opowiadania o drodze Abrahama do góry Horeb, na której miał złożyć w ofierze swego syna i przez czterdzieści dni i nocy tej wędrówki nie przyjmował żadnego pokarmu ani napoju. Jego jedynym pokarmem był widok i słowa towarzyszącego mu anioła. W sztucznym już trochę rozszerzeniu symbolizmu liczbę czterdzieści ojcowie uważali za kosmiczną, symbolizującą cały świat. Cztery strony świata wyrażają całość, a dziesięć to liczba przykazań. Ta liczba kosmiczna pomnożona przez liczbę przykazań staje się symbolicznym określeniem całych dziejów świata. Jezus powtórnie przemierza niejako eksodus Izraela i w ten sposób przemierza całą historię, z wszystkimi jej błędami i zawirowaniami. czterdzieści dni postu zawiera w sobie dramat historii, który Jezus streszcza w sobie i przeżywa aż do końca. Jeśli jesteś Synem Bożym, powiedz, żeby te kamienie stały się chlebem. Mateusz cztery trzy. Tak brzmi pierwsza pokusa. Jeśli jesteś Synem Bożym. Usłyszymy powtórnie te słowa wypowiedziane przez szyderców pod krzyżem. Jeśli jesteś Synem Bożym, zejdź z krzyża. Mateusz dwadzieścia siedem czterdzieści. Księga Mądrości przewidziała tę sytuację. Jeśli sprawiedliwy jest Synem Bożym, Bóg ujmie się za nim. dwa osiemnaście. Drwiny i pokusa mieszają się tu ze sobą. By stać się wiarygodnym, Chrystus powinien udowodnić słuszność swych roszczeń. Ten postulat dowodu będzie towarzyszył Jezusowi przez całą historię Jego życia. Co pewien czas Jezus będzie się spotykał z zarzutem, że nie wykazał dostatecznie, kim jest, że musi dokonać wielkiego cudu, który usunie wszelką niejednoznaczność i wszystkie opory. Stanie się wtedy dla wszystkich jasne, kim i czym jest lub nie jest. A ten sam przecież postulat poprzez całą historię kierujemy do Boga i Chrystusa oraz do Jego Kościoła. Jeśli rzeczywiście jesteś, Boże, musisz się ukazywać. Musisz więc zerwać zasłonę tajemnicy i zapewnić jasność, do której mamy prawo. Jeśli Ty, Chrystusie, jesteś naprawdę Synem, a nie jednym z oświeconych, którzy co pewien czas pojawiają się w historii, musisz tego dowieść wyraźniej, niż czyniłeś to dotychczas. Musisz też swemu Kościołowi, jeśli on ma być Twoim, dać wyraźniejszą miarę jednoznaczności niż ta, którą ma teraz.
Do tego punktu powrócimy jeszcze przy omawianiu drugiej pokusy, gdyż stanowi on właściwie jej centrum. Dowód boskości, którego kusiciel domaga się przy pierwszej pokusie, polega na przemianie kamieni w chleb. Chodzi tu najpierw o głód samego Jezusa. Tak rozumie to Łukasz. Powiedz temu kamieniowi, żeby stał się chlebem. cztery trzy. Mateusz rozumie jednak szerzej tę pokusę. W takiej postaci, w jakiej co jakiś czas pojawiała się już w ziemskim życiu Jezusa i w jakiej ciągle powracała w całej historii i nadal powraca. Co jest bardziej tragiczne, co bardziej sprzeciwia się wierze w dobrego Boga i wierze w jednego Odkupiciela ludzkości, niż głód, który cierpi ludzkość. Czy pierwszym dowodem Odkupiciela, danym na oczach świata i dla świata, nie powinno być dostarczenie mu chleba i całkowite wyeliminowanie głodu? W czasie wędrówki przez pustynię Bóg karmił lud Izraela chlebem z nieba, manną. Dopatrywano się w tym obrazu czasów mesjańskich. Czy Zbawiciel świata nie musiał i czy nadal nie musi dowodzić swej tożsamości przez nakarmienie wszystkich? Czy właśnie problem nakarmienia całego świata, albo szerzej, problemy socjalne nie powinny być pierwszym i najbardziej właściwym probierzem zbawienia? Czy słusznie zbawcą może się zwać ktoś, kto nie spełnia tego kryterium? Marksizm z najbardziej zrozumiałych względów to właśnie uczynił centrum swych zbawczych obietnic. Miał on zatroszczyć się o to, żeby całkowicie znikł głód i żeby pustynia stała się chlebem. Jeśli jesteś Synem Bożym, jakież to wyzwanie? Czy nie musimy tego samego powtarzać Kościołowi? Jeśli chcesz być Kościołem Boga, troszcz się najpierw o chleb dla świata. Inne rzeczy zostaw na potem. Trudno jest odpowiedzieć na to wyzwanie właśnie dlatego, że wołanie głodnych tak mocno wdziera się nam i musi się wdzierać do uszu i do duszy. Odpowiedzi Jezusa nie można zrozumieć wyłącznie w świetle historii kuszenia. Temat chleba przenika całą Ewangelię i należy go widzieć w całym jego spektrum. W życiu Jezusa są jeszcze dwa inne doniosłe wydarzenia dotyczące chleba. Najpierw rozmnożenie chleba dla tysięcy ludzi, którzy podążyli za nim na pustkowie. Dlaczego teraz czyni to, co wtedy odrzucił jako pokusę? Ludzie przyszli po to, by słuchać Słowa Bożego i ze względu na to pozostawili wszystko inne. I ponieważ otworzyli swe serce dla Boga i wzajemnie dla siebie, teraz mogą we właściwy sposób przyjąć chleb. Z cudem rozmnożenia chleba wiążą się zatem trzy rzeczy. Zanim Jezus go dokonał, było najpierw szukanie Boga, Jego słowa i Jego wskazań na drogę całego życia. Po drugie, o chleb prosi się Boga.
I wreszcie istotnym składnikiem cudu jest gotowość wzajemnego obdzielania się. Słuchanie Boga staje się życiem z Bogiem, które prowadzi od wiary do miłości, do odkrywania drugiego. Jezusowi nie jest obojętny głód człowieka, ani inne jego materialne potrzeby. Umieszcza je jednak we właściwym kontekście i określa ich hierarchię. Ten drugi epizod z chlebem zapowiada tym samym trzeci i stanowi przygotowanie do niego. Ostatnia wieczerza, która staje się Eucharystią Kościoła i przez wieki dokonywanym przez Jezusa cudem chleba. Jezus sam stał się ziarnem pszenicznym, które umierając przynosi plon obfity. Jan dwanaście dwadzieścia cztery. On sam stał się dla nas chlebem, a to jego rozmnażanie chleba trwa nieprzerwanie do końca czasów. Teraz rozumiemy słowa Jezusa, które zaczerpnął ze Starego Testamentu. Powtórzonego Prawa osiem trzy. By z ich pomocą oddalić od siebie kusiciela. Nie samym chlebem żyje człowiek, ale każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Mateusz cztery cztery. Do tej sceny odnoszą się słowa straconego przez nazistów niemieckiego jezuity Alfreda Delpa. Chleb ma duże znaczenie. Większe ma wolność, a największe trwała wierność i nigdy nie zdradzona adoracja. Gdzie nie przestrzega się tej hierarchii, lecz odwraca ją, tam znika sprawiedliwość i troska o cierpiącego człowieka. Co więcej, nawet obszar dóbr materialnych ulega zakłóceniom i jest niszczony. Gdzie Boga uważa się za wielkość drugorzędną, którą można od czasu do czasu lub nawet na stałe odstawić ze względu na inne ważniejsze rzeczy. Wtedy ulegają zniszczeniu właśnie te inne, rzekomo ważniejsze rzeczy. Dowodzi tego nie tylko negatywny bilans marksistowskiego eksperymentu. Oparta wyłącznie na technicznych, materialnych zasadach pomoc Zachodu dla krajów rozwijających się, w której świadczeniu o Bogu nie tylko zapomniano, ale wręcz rugowano go ze świadomości z butą bezserwiserów, trzeci świat uczyniła trzecim światem w dzisiejszym tego określenia znaczeniu. Zlekceważyła tradycyjne struktury religijne, obyczajowe i socjalne i sprawiła, że ta jego technicystyczna mentalność obraca się w próżni. Wierzono, że można kamienie przemienić w chleb, w rzeczywistości jednak dawano kamienie zamiast chleba. Chodzi o prymat Boga. Chodzi o uznanie Jego rzeczywistości, rzeczywistości, bez której nic innego nie może być dobre. Historii nie można porządkować negując Boga przez samo budowanie materialnych struktur. Jeśli serce człowieka nie jest dobre, wtedy nic innego nie może stać się dobrem. A dobroć serca w ostatecznym rozrachunku może pochodzić tylko od tego, który jest dobrocią, samym dobrem.